Siemano, witam Was na kanale Egzotyczny Parapet. Robię taki pozimowy trochę przegląd tego, co jak wygląda i planuję, co jakby miał zrobić w tym sezonie nowym. Oczywiście od czasu do czasu chodzę, nie? Oglądam, jak te kaktusy się mają, konstrukcje całe, czy nie są pouszkadzane. No, więc zapraszam Was na film. Dzisiaj dosyć mocno wieje, no ale tutaj można zaobserwować, co zostało zrobione. Tutaj także coś bym dał i ewentualnie, żeby tą szparę zamaskować. Tak jak tam widać, zamaskowane ładnie już jest. Tam gdzie te białe jest, też chyba zamaskuję deską. No i tamto. I tamto. No tutaj trochę pierdolnik jest. No ale to dopiero jak poogarniam pewne sprawy, to będę tutaj sprzątał. Może mi się uda to pomaskować, by to trochę ładnie wyglądało. Oczywiście niektóre kaktusy, dwa gatunki mi trochę popsuły się. Tak jak tamten. To jest Cereus. Muszę go wypierdolić. No i tam Echinocereus. To kiedy tam wam pokażę. Będę musiał go ciąć. No teraz zobaczymy, jak folia się ma do wymiany. Tutaj niestety dziury. No i tutaj pierdolnik jest niezły. Te pokrycie jest nowe. Te fronty także. To jest bardzo stare. I niestety się rozerwało. No, tak to wygląda w pełnej okazałości.
Zaraz tam wejdę, zobaczę, bo mi się tam jeden kaktus nie podoba. Tutaj jak widać mocno się pomarszczyły. Echinocereus, Reibachi, Albispinus. Ale ma dzieci. No pewnie jak podleję tak konkretnie, to będzie inaczej wyglądał. Tu tak na koniec Wam pokażę, jakie udało mi się okna zgromadzić. Tutaj, tam cała kupa, to są wszystkie takie same lufciki. Te są trochę mniejsze. Takich okien trochę. No to będą na nową szklarnię. Plus o tamte, nie? No i to będzie do rozbiórki. I tyle. Hej.